Pokażę Wam teraz sposób na wygładzanie zmarszczek. Chodzi o to, żeby nie zlikwidować ich zupełnie, tylko zredukować. Zaczniemy od stworzenia nowej warstwy. Na nowej warstwie zredukujemy zmarszczki do zera i poprzez parametr opacity będziemy sterować intensywnością redukcji. Zacznijmy więc od początku. Teraz utworzę nową warstwę, czystą, i zaznaczę narzędzie Spot Healing Brush Tool. Bardzo ważne, aby była zaznaczona opcja Content Aware i Sample All Layers, ponieważ nowa skóra, gdzie nie będzie posiadała już zmarszczek, będzie tworzyć się tylko i wyłącznie na warstwie górnej. Przybliżmy trochę obraz, zmniejszmy wielkość pędzla i po kolei redukujmy zmarszczki. Na razie wygląda to dosyć niewiarygodnie, ponieważ zmarszczki zupełnie znikają. Jak widzicie, w ten sposób usunąłem wszystkie większe zmarszczki. I tak, jeżeli efekt według Was jest zbyt silny i niewiarygodny, możemy teraz z pomocą parametru opacity zmienić siłę efektu. Sądzę, że w granicach 50% będzie optymalnie. Tak chyba możemy zostawić.